Piątek, 14 kwietnia, warszawski Torwar, start do 27. Rajdu Warszawskiego, drugiej w 2000 roku eliminacji rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski, na starcie 87 załóg.
I oczywiście cała nasza czołówka z Leszkiem Kuzajem, Januszem Kuligiem, Robertem Herbą i Robertem Gryczyńskim.
A jednym z faworytów jest zwycięzca pierwszej tegorocznej eliminacji Leszek Kuzaj.
Być faworytem to bardzo przyjemna chwila. Postaramy się pozostać nim na następną eliminację. Damy z siebie wszystko. Jesteśmy mocno przygotowani, bardzo mocny zespół, więc sądzę, że powinniśmy dobrze wypaść na tej eliminacji.
Rajd jest krótki.
Konkurencja duża.
Konkurencja jest duża, ale wystarczy spojrzeć na dwa ostatnie rajdy warszawskie i różnice na metach odcinków specjalnych były zawsze bardzo nieduże, także tutaj nie ma mowy o jakieś odpuszczanie, wyczekiwanie, trzeba po prostu od początku jechać bardzo szybko.
Rajd charakter ma podobny co roku, znaczy potwornie szybki, trudno wybrać punkt hamowania, to jest największy problem na tym rajdzie. I przy zahamującej się pogodzie też się pojawiają problemy, asfalty są różnej przyczepności, a prędkość jest na tyle duża, że trudno sobie czasami wyliczyć, kiedy zacząć hamować, kiedy zacząć skręcać. No ale jakoś ten rajd jest dla nas szczęśliwy. No, 2 lata temu wygraliśmy, ale przegraliśmy, to znaczy byliśmy drudzy, w tamtym roku byliśmy drudzy, ale wygraliśmy. Także no, myślę, że nie powinno być źle.
A to już pierwszy odcinek specjalny w miejscowości Janów. Pogoda nie pokrzyżowała planów rajdowcom, było pięknie, słonecznie, nie było tej zmiennej przyczepności asfaltu, o której mówił Gryczyński, natomiast prędkości faktycznie olbrzymie.
Rzeczywiście rajd warszawski charakteryzuje się tym, że tutaj prędkości i zarówno maksymalne, jak i przeciętne są bardzo wysokie, jedne z najwyższych w naszym kraju.
Do pewnego momentu Międzynarodowa Federacja Rajdowa starała się hamować te prędkości, starała się ograniczać je.
Rzeczywiście od tego roku ten limit nie obowiązuje, natomiast myślę, że organizator powinien się kierować rozsądkiem.
Tak, a to już start do drugiego odcinka specjalnego w miejscowości Całowanie, tak zwany kaloryfer. I na trasie prowadzący po pierwszym OS-ie Leszek Kuzaj.
Bardzo ciekawa sytuacja, zresztą zaraz tutaj zobaczymy mały błąd Roberta Herby, który później będzie miał dosyć duże konsekwencje.
Zaraz na samym początku mały błąd, uderzyłem w krawężnik i przestawiła się zupełnie zbieżność już koła i geometrii.
A to już trzeci odcinek specjalny w miejscowości Goźlin i prowadzący po dwóch odcinkach Janusz Kulig.
Właśnie na tym OS-ie osiągał praktycznie maksymalną prędkość 197 na godzinę i narzekał, że już pedałem hamulca musi go dusić.
A to najszybszy na tym odcinku specjalnym Leszek Kuzaj, zwycięzca tego odcinka, przeciętna prędkość 125,38 km na godzinę.
Robert Gryczyński trzeci na tym odcinku.
I czwarty Robert Herba stracił do Gryczyńskiego 4 sekundy, ale do prowadzącego w tym odcinku specjalnym Leszka Kuzaja aż 24 sekundy.
A tutaj Łukasz Sztuka, lider grupy N.
A tuż za nim Marcin Turski, a nie, to jeszcze jest Robert Gryczyński na takim dość typowym dla warszawskiego rajdu fragmencie odcinka specjalnego. Te odcinki specjalne rajdu warszawskiego prowadzą czasami bardzo dziwnymi miejscami.
Znaczy organizator wykorzystał tutaj pobocza dla wyhamowania, dla zwolnienia zawodników, że przy dłuższych prostach wykorzystują jakąś zatoczkę po to, żeby zwolnić właśnie, obniżyć przeciętną.
A i tak ten rajd, jak mówiliśmy, prędkości ma naprawdę bardzo, bardzo wysokie. A to bardzo ciekawa sytuacja. Robert Gryczyński, całkiem nieźle spisujący się do tej pory, tu na światłach awaryjnych jakieś problemy z samochodem na siódmym odcinku specjalnym.
A tu widzimy powód kłopotów Roberta, pompa wspomagania i kilkanaście minut na naprawę.
Jechaliśmy na światłach awaryjnych, żeby kibice wiedzieli, że mogę się nie być w stanie utrzymać na drodze, ponieważ jechaliśmy bez wspomagania w tych samochodach. Bez wspomagania potwornie ciężko się jedzie.
Wiem, że gumę złapałeś. Czy to było powodem awarii?
Wydaje mi się, że guma urwała jakiś tam przewód albo coś przy pompie.
Przewód.
No mam taką nadzieję, bo niestety...
Czy starczy wam czasu na tej przerwie?
No zobaczymy, no ale jest to taka awaria, którą usunąć trzeba. Jeżeli ją tylko będziemy mogli usunąć, to ją usuniemy, nawet kosztem spóźnienia się.
Spóźnienie.
A to już ostatni w piątek, dziewiąty odcinek specjalny Bemowo Lotnisko i prowadzący do tego momentu w rajdzie Janusz Kulig.
Właśnie Janusz tutaj mówił nam, że zrobił dużą frajdę kibicom. Natomiast niezwykle skutecznie pojechał tutaj Leszek Kuzaj, który wygrał ponad 4 sekundy ten odcinek.
Zresztą walka między Kuligiem i Kuzajem przez cały pierwszy dzień rajdu była niezwykle pasjonująca. Tam te różnice to nie więcej niż 4, 5, 6 sekund na poszczególnych odcinkach specjalnych.
No ja myślę, że nawet przeciętna to była w granicach sekundy do 2 sekund.
A to Robert Herba, piąty na odcinku specjalnym Bemowo Lotnisko. Po tych problemach z tylnym kołem usuniętych po czwartym odcinku specjalnym Herba jechał całkiem nieźle. No ale na odcinku Bemowo Lotnisko dał się wyprzedzić między innymi może nie Robertowi Gryczyńskiemu, którego w tej chwili oglądamy, który po tych kłopotach z pompą strasznie dużo stracił, ale dał się wyprzedzić na przykład Cezaremu Fuksowi oglądanemu w tej chwili.
A to walczący o zwycięstwo w N-klasie Marcin Turski. Praktycznie przez cały pierwszy dzień rajdu znakomicie spisywał się, wygrywał odcinki specjalne, ale tu proszę. Uszkodzenie samochodu.
Wychodząc z szykany, po prostu za długo przytrzymana kontra, złapały nagle opony przyczepność, odzyskały i pociągnęło nas w słupek na wyjściu z szykany, tak więc to nas po prostu troszeczkę powstrzymało i zablokowało koło, tak więc straciliśmy na OS-ie. Natomiast zaczęliśmy, mówię, no, mocnym uderzeniem wszystko było pięknie, ładnie do ostatniego kilometra przed metą.
Jasne. Posłuchaj, czy sądzisz, że jakieś inne uszkodzenia, myślę o chłodnicy, o innych problemach z mocą?
Nie, nie, nie. To jest kosmetyka tylko.
No właśnie, Marcin chyba zbyt optymistycznie ocenił swoją sytuację, znaczy sytuację swojego samochodu. Natomiast jak Państwo widzą, uległa uszkodzeniu zarówno chłodnica powietrza, jak również przewód.
No i nie do końca udało się te wszystkie uszkodzenia usunąć. Widzą Państwo, że bez przedniego spoilera pokonywał trasę 9 OS-u Marcin Turski. A to zawodnik, który wykorzystał problemy Turskiego, Łukasz Sztuka, prowadzący po pierwszym dniu w N-klasie. I druga załoga w tej klasie z numerem 18, Krzysztof Tercjak i Bartłomiej Czekański jako pilot.
Drugi dzień rajdu i rozpoczęli zawodnicy OS-em 10, czyli OS-em o nazwie Trójkąt.
A po pierwszym dniu, jak mówiliśmy, na prowadzeniu Janusz Kulik, ale tylko o 7,9 sekundy za nim Leszek Kuzaj, oglądany w tej chwili właśnie na starcie do pierwszego OS-u.
Wyniki znowu na tym odcinku bardzo zbliżone. Wygrał ten odcinek Janusz Kulik, ale Leszek Kuzaj był dosłownie sekundę za nim.
W tej chwili właśnie oglądamy Leszka Kuzaja pokonującego 10. odcinek specjalny Rajdu Warszawskiego, 27. Rajdu Warszawskiego. Bardzo widowiskowo jeździ Leszek Kuzaj.
Tak, jest to kierowca o wielkim sercu do jazdy.
A to już przykre fragmenty tego rajdu, załoga z numerem 8 i problemy z lewym przednim kołem. Proszę zwrócić uwagę, jakie problemy ma kierowca z utrzymaniem samochodu na drodze z powodu właśnie tego defektu przedniego koła.
Kolejny defekt, półoś. Jak Państwo widzą, w prawym tylnym kole urwana półoś.
Troszeczkę za bardzo odpuściliśmy pierwsze dzisiaj odcinki specjalne. Tutaj spróbuję dać z siebie dużo na pewno na tym odcinku. Wymaga on dużej precyzji, jest bardzo techniczny.
Bardzo techniczny, prawda?
Tak, Janusz jest w niebywale wysokiej formie.
No i Leszek Kuzaj na tej próbie na lotnisku Modlin, 12. odcinek specjalny. No i Leszek Kuzaj daje z siebie faktycznie wszystko.
Rzeczywiście dał się wszystko, natomiast popełnił błąd. Ten błąd, awaria koła, kosztowała go stratę prawie 16 sekund. No i w tym momencie było już po rajdzie.
Złapaliśmy kapcia i niestety zaparkowałem w jednej szykanie i nie mogłem auta odpalić. A później to już było wiadomo, że nic z tego dalej nie wyjdzie. Kończę na tym, bo to nie ma sensu. W tej chwili za duża przewaga i nie mam możliwości praktycznie odrobienia tego. Zostawiłem wszystko w zasadzie na jedną kartę na tym OS-ie, no ale nie wydało.
Leszek Kuzaj to zawodnik, jak mówiliśmy, o wielkim sercu do walki, ale tu zwyciężył rozsądek i chyba dobrze, bo Kuzaj wygrał pierwszą w tym roku eliminację rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski, prowadzi w klasyfikacji generalnej, ma 21 punktów, a prowadzący w rajdzie Janusz Kulik nie startował w pierwszej eliminacji, tak więc jeśli Leszek Kuzaj dojedzie na drugiej pozycji w rajdzie warszawskim, to utrzyma prowadzenie w klasyfikacji generalnej.
Lider grupy N, Łukasz Sztuka. Niezwykle precyzyjnie jeżdżący kierowca i trzeba tutaj dodać, że jest to jego pierwszy start samochodem z napędem na 4 koła.
A to bardzo ambitnie ścigający Łukasza Sztukę Marcin Turski.
Wygrywamy OS po OS-ie, wszystko nam bardzo pasuje. Opona leży, trasa leży, kibice szaleją, dziękuję za to uprzejmie. Małe szanse, szczerze mówiąc małe szanse, 1,5 minuty, 4 odcinki to jest bardzo mało czasu, ale damy z siebie wszystko, jeszcze zaryzykujemy.
I to już 14. odcinek specjalny, ten tak zwany trójkąt. Przed chwilą Janusz Kulik, teraz Leszek Kuzaj, czyli dwaj czołowi zawodnicy rajdu. No i w tym momencie powinien się pojawić tu w tym łuku Herba. Niestety nie ma go.
Tak, jak się później okazało, awarii uległa skrzynia biegów.
Robert Herba musiał wycofać się z rajdu. Stracił, zdawało się, pewną trzecią lokatę. A to już przedostatni, 16. odcinek specjalny, odcinek na lotnisku w Modlinie. Te odcinki, takie jak Bemowo, Modlin, to odcinki nielubiane przez kierowców, ale bardzo widowiskowe dla kibiców.
Tak, bo troszeczkę zawodnikom kojarzą się te próby z <laughs> kajotesami. Natomiast wyniki tego OS-u. Janusz Kulik wygrał ten OS 5 sekund przed Robertem Gryczyńskim i 6 sekund przed Kuzajem.
Ale przypomnijmy, co mówił oglądany w tej chwili właśnie Leszek Kuzaj. On już nie walczy, on chce dowieść do mety tę drugą pozycję, tak żeby utrzymać prowadzenie w klasyfikacji generalnej rajdu.
A to Łukasz Sztuka, prowadzący chyba niezagrożenie już w tej chwili w N-klasie.
No, nie wiem, czy to było kwestią taktyki, czy popełnił jakiś błąd, natomiast ten odcinek przegrał ze swoimi konkurentami no blisko 20 sekund.
No ale ta przewaga, którą zgromadził na wcześniejszych odcinkach, okazała się na tyle bezpieczna, że dowiózł ją bez większych problemów, a to Robert Gryczyński. Bardzo pechowy koniec pierwszego dnia rajdu, no a teraz znakomita postawa. I drugi w klasyfikacji N-klasy Krzysztof Tercjak. Ja mówiłem o tej ambitnej pogoni Marcina Turskiego, no ale ta strata była zbyt duża, a Krzysztof Tercjak spokojnie jadąc swoim tempem zajął po tym odcinku specjalnym drugie miejsce w klasyfikacji generalnej klasy N. I ostatni odcinek specjalny, odcinek w miejscowości Kosewko.
Tutaj Leszek zaatakował już po raz ostatni, wygrał ten odcinek o 0,4 przed Januszem.
No ale oczywiście ta strata po awarii samochodu, po awarii koła była zbyt duża, żeby te 4 sekundy mogły cokolwiek zmienić. A to Robert Gryczyński, który awansował na trzecią pozycję w klasyfikacji generalnej po tym odcinku specjalnym. I prowadzący w N-klasie Łukasz Sztuka. To bardzo młody kierowca. Ta znakomita jazda to chyba spore zaskoczenie. I Krzysztof Tercjak, drugi w klasie N.
11. na tym odcinku Czarek Fuchs. Kibice byli troszkę zawiedzeni. Zwykle przyzwyczajał ich do jazdy bardzo agresywnej, dynamicznej, widowiskowej, a na tym rajdzie jechał bardzo defensywnie.
A to już zakończenie rajdu na warszawskim Bemowie i zwycięzca, bezsprzecznie najlepszy kierowca tego rajdu, jadący praktycznie bezbłędnie.
Rzeczywiście Janusz pokazał się na tym rajdzie ze wspaniałej strony, z najlepszej strony, pełne zawodowstwo.
No, bardzo się cieszymy, że udało nam się utrzymać prowadzeniem, nawet udało nam się troszeczkę powiększyć dzisiaj tą różnicę. Walka była bardzo zacięta. Cieszę się z tego, że nasz pierwszy start na rajdzie tym samochodem, na rajdzie asfaltowym oczywiście wypadł tak dobrze. To nam pozwala patrzeć w przyszłość bardzo, bardzo ciepło. No cóż, wygraliśmy, mamy pierwsze punkty w Mistrzostwach Polski, mam nadzieję, że nie ostatnie.
Zajęliśmy drugie miejsce w rajdzie warszawskim.
Walka była, myślę, od początku bardzo pasjonująca dla wszystkich, dla nas również. Niestety muszę się tutaj przyznać, moje błędy na jednym z odcinków specjalnych spowodowały, że nasze szanse na dogonienie Janusza i zwycięstwo się bardzo odsunęły. W związku z tym postanowiliśmy utrzymać drugą pozycję do mety. Udało się. Jesteśmy mocno zadowoleni i chyba szczęśliwi.
Zajęliśmy trzecie miejsce w klasyfikacji generalnej. No, można było jechać lepiej, ale biorąc pod uwagę zaistniałe przypadki, nasze przygody i straty czasowe, cieszymy się bardzo.
A to już jedna z największych niespodzianek tego rajdu, zwycięzca N-grupy Łukasz Sztuka.
Rzeczywiście bardzo młody, jeżeli tak dalej jego kariera będzie się rozwijała, to być może to jest przyszły mistrz Polski.
Zwyciężyliśmy, z czego ogromnie się cieszymy. Jest to nasz pierwszy start, był to nasz pierwszy start samochodem czteronapędowym w Mistrzostwach Polski, co dodatkowo tak jakby powiększa nasz sukces. Cóż więcej dodać, ja myślę, że dopiero dotrze to dopiero rano do mnie jutro.
No, wypada pogratulować sukcesu temu młodemu zawodnikowi, no ale przede wszystkim gratulować trzeba Januszowi Kuligowi, który kapitalnie zaprezentował się w tym rajdzie. I jeszcze na zakończenie naszej relacji klasyfikacja generalna po drugiej eliminacji rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski. Pierwszy Leszek Kuzaj 36 punktów, drugi Janusz Kulig 21 punktów i trzeci Robert Herba 15 punktów.
A kolejna eliminacja, rajd krakowski w maju.
Wielkiej czwórki. Janusz Kulig, Leszek Kuzaj, Robert Gryczyński lub Robert Herba. Jeżdżą samochodami WRC.
Dzisiaj sport, dużo sportu w mocy. To jest rampa, start do rajdu warszawskiego, drugiej eliminacji Mistrzostw Polski. Zapraszam na rajd.
Na pierwszym 5-kilometrowym odcinku specjalnym najszybszy był Leszek Kuzaj za kierownicą Toyoty Corolli, o 0,4 sekundy wyprzedzając Janusza Kuliga, jadącego Fordem Focusem. Kulig jednak wygrał drugi odcinek specjalny, został liderem w klasyfikacji generalnej i utrzymał pierwsze miejsce do mety rajdu. Jechał niezwykle pewnie, prezentując przy tym zdumiewający spokój, choć też nie obyło się początkowo bez kłopotów z zawieszeniem Forda Focusa, które zawodnik sam sobie regulował.
Myślę, że będzie wszystko ok.
Sądzę, że powinniśmy dobrze wypaść na tej eliminacji.
Adrenalina dowali wszystko i będzie okej.
Myślę, że nie powinno być źle.
Widzę, Paweł, że problemy z szybą. Co się stało? Problemy z kibicami?
Nie. No, wyjeżdżaliśmy z serwisu, było dość dużo pracy. No i ktoś z mechaników po prostu zapomniał maski zamknąć. No, niestety podniosła się. No ale jest szyba, także myślę, że ten problem zaraz się uporamy.
Wymienicie teraz, zdążycie?
Tak.
No właśnie, to są te zapięcia, które działają w ten sposób. Ja się nie dziwię, że nie zamknęli.
Inni zawodnicy też mieli problemy techniczne, które zaczęły się już na trasie drugiego odcinka, na tak zwanym kaloryferze. Trasa prowadziła tam przez teren dawnego PGR-u. Pełna była dziur i wyboju. Uszkodzić zawieszenie, przegrzać silnik było tam bardzo łatwo. To właśnie na kaloryferze Robert Herba uderzył kołem w wysoki krawężnik, uszkodził samochód i trudno było mu go później utrzymać na drodze. Uszkodzonym samochodem Herba jechał aż do serwisu po czwartym OS-ie. Na turbosprężarkę w swoim Lancerze narzekał Paweł Dytko. Źle pracowała od początku rajdu.
Zaraz na samym początku mały błąd, uderzyłem w krawężnik i przestawiła się zupełnie zbieżność myszkowa i geometrii.
Niektórzy zawodnicy nie ustrzegli się rajdowych przygód. Na szczęście większość z nich zakończyła się tylko stratą kilkunastu sekund. Michał Duda, Peugeot 106, rajdu nie ukończył. Piotr Krotoszyński, jadący Fiatem Seicento, Sporting do mety dojechał, ale stracił do zwycięzcy ponad 30 minut.
Miałem historię życia na drugim odcinku specjalnym. Moje podtrzymanie, czyli to urządzenie, które powoduje, że tak bardzo mi głośno strzela z rury, ma 3 stopnie. Na taki bardzo kręty fragment szutrowy w PGR, że go wyłączyłem. Chciałem go zmniejszyć, ale przesunąłem rękę na inny przycisknik i zblokowałem wszystkie dyferencjały, także moje auto jechało na kompletnie zblokowanych dyferencjałach i nie za bardzo mogło skręcać. Byłem przekonany, że to problem z samochodem, ale okazało się na szczęście, że to mój błąd. W tej chwili wszystko jest w porządku. Wygraliśmy dwa odcinki, przegraliśmy jeden. Myślę, że moc jest z nami.
Pierwszy dzień nie przyniósł żadnych sensacyjnych rozstrzygnięć. Sytuacja w klasyfikacji generalnej była stabilna. Prowadził Kulik, tuż za nim ze stratą około 10 sekund jechał Kuzaj. Na trzeciej pozycji był Herba za kierownicą Seata Cordoby WRC. Czwarte miejsce do siódmego odcinka specjalnego zajmował Gryczyński.
Tylna część samochodu serwisowego, agregat prądotwórczy, opony w warmerach, tak zwanych warmerach, to są koce, które podłączone do prądu powodują, że opona przed startem jest zagrzana do właściwej temperatury. Serce samochodu serwisowego, bez którego żaden samochód rajdowy sobie nie poradzi. Mamy tutaj praktycznie cały samochód w częściach, zaczynając od zacisków, przez kolumny MacPhersona, drążki kierownicze, wahacze, kolumny, maglewnice, chłodnice powietrza, chłodnice wody, kierownice. Generalnie praktycznie jest to cały samochód w częściach.
Ciekawy był ostatni OS, ponieważ organizator przygotował nam niespodziankę. Komponował ograniczony oponami prawy jedynkowy zakręt i lewy jedynkowy zakręt.
Czyli szykany taką.
W związku z tym zahamowaliśmy do prawego jedynkowego, a jego nie było i trzeba było dalej prosto jechać przez placyk.
A nie ma... Aha.
Pod koniec siódmego OS-u Robert Gryczyński miał awarię układu kierowniczego. Przez dwa odcinki specjalne jechał bez wspomagania. Wtedy wyprzedził go w klasyfikacji generalnej Łukasz Sztuka w N-grupowym Mitsubishi Lancerze, jadący rewelacyjnie, choć po raz pierwszy w aucie czteronapędowym. Lancer Marcina Turskiego ma rozbity o krawężnik przód auta i uszkodzone zasilanie turbiny.
Robert, jesteśmy po ósmym OS-ie. Widziałem, że jechaliście na światłach awaryjnych. Co się stało?
No tak, jechaliśmy na światłach awaryjnych, <laughs> żeby kibice wiedzieli, że mogę się nie być w stanie utrzymać na drodze, ponieważ jechaliśmy bez wspomagania. Wydaje mi się, że guma urwała jakiś tam przewód albo coś przy pompie.
Przewód.
Jest to taka awaria, którą usunąć trzeba. Jeżeli ją tylko będziemy mogli usunąć, to ją usuniemy, nawet kosztem spóźnienia się.
Spóźnienie. Marcin, czy sądzisz, że jakieś inne uszkodzenia? Myślę o chłodnicy, o innych problemach z mocą.
Nie, nie, nie. Zawieszenie jest wszystko ok, wszystko jest korekt, chłodnice są w porządku. Jedyny problem, który nam, że powiem, pokrzyżował szyki na ostatnim odcinku, tym, który teraz jechaliśmy, to jest zagnieciony przewód od turbosprężarki. Po prostu nie bardzo mogliśmy przyspieszyć już w tej chwili, nie mieliśmy mocy.
Ale masz serwis, sprężarkę naprawisz, wyklepiesz, żeby ładnie wygrywać, sobie poradzić.
Mam serwis, wszystko wymieniamy. Tak jest.
Awarię miał też Michał Gołębiowski, jadący Renault Clio Williams.
Co się stało?
No najprawdopodobniej albo półośka, albo skrzynia biegów, samochód stracił napęd, nie da rady jechać dalej.
Polecam Państwa uwadze znak, który Michał wywiesił. Oznacza on, że jest wszystko w porządku, że jest tylko to awaria techniczna i że żadna pomoc z zewnątrz nie jest potrzebna.
To najbardziej widowiskowy mostek w Polsce. Na ostatnim OS-ie na lotnisku Bemowo. Nasze kamery przenieśliśmy na 18-metrowy podnośnik, gdzie było najbezpieczniej. Z góry łatwiej porównać technikę czołowych kierowców. Oto trzeci na tym OS-ie Janusz Kulik. Tu zwyciężył brawurowo jadący, niesiony dopingiem kibiców Leszek Kuzaj. Robert Gryczyński miał na Bemowie drugi czas. To pechowy, za ciasny zakręt Damiana Jurczaka. Kibice pomogli i załoga pojechała dalej.
Kończy się pierwszy dzień. Miejsce, które Państwo widzicie za mną, to jest Parc Fermé. Nie mają do niego dostępu ani mechanicy, ani kierowcy. Samochody pozostaną tu do jutrzejszego ranka.
A to parada pechowców drugiego dnia rajdu. Trasa 10 OS-u. Wiesław Stec przebił oponę i z najwyższym trudem utrzymywał auto na drodze. Bartłomiej Baniowski urwał prawą tylną półoś w swoim Subaru. Jechał dalej z napędzanymi trzema kołami, ciągnąc półoś po asfalcie.
Praktycznie losy walki o zwycięstwo w rajdzie rozstrzygnęły się podczas 12. OS-u na lotnisku w Modlinie, gdzie Leszek Kuzaj miał defekt opony i stracił do lidera 15,7 sekundy.
Tutaj mamy bardzo ciekawą sytuację rajdową, ponieważ zawodnik nie może korzystać z pomocy serwisu poza strefą serwisową, natomiast jedynie może serwis, mechanik czy szef serwisu doradzać. Właśnie tutaj mamy taką sytuację, gdzie Leszek słucha dyspozycji, natomiast mechanicy mu tylko mogą go instruować.
Bronisz tak czy tak pozycji lidera w klasyfikacji łącznej Mistrzostw Polski, prawda?
4 odcinki.
Drugie miejsce jest dla ciebie znakomitym tutaj.
Żałuję tylko, że dałem w tak łatwy sposób powiększyć przewagę nad sobą. I to mnie wkurza.
Na trasie 14. odcinka specjalnego czaiła się pułapka, o której nie wszyscy kierowcy wiedzieli. Zniszczona nawierzchnia pętli autobusowej odsłoniła stalowe pręty zbrojenia. Przejazdy czołówki kierowców wyrwały zbrojenie z asfaltu. Reszta rozpaczliwie próbowała omijać jeżące się stalowe druty. Kilkaset metrów wcześniej pech dopadł świetnie jadącego Roberta Herbę. Zepsuła się skrzynia biegów, zawodnik musiał się wycofać. Robert stracił niemal pewne trzecie miejsce w klasyfikacji generalnej rajdu. Do końca rajdu nie było już wielkich emocji. Kulig pilnował Kuzaja, Gryczyński kontrolował Sztukę, który miał już pewne zwycięstwo w NC. W Pucharze Peugeot zwyciężył Marcin Opałek, a w Pucharze Seicento najszybszy był Maciej Lubiak.
Kończy się rajd warszawski. Wszystkich fanów zapraszamy na